Nie płaska.
Jak kurwa kamera się rusza, to aż trawa płaska.
Boliego, bo takiego gracza składu tymczasem Welbeck.
Dokładnie tak jak mówisz.
To jest Townsend.
Taki bicz.
Czy okazja Welbeck?
Ło!
No mamy teraz sporo szczęścia.
O.
Tego się właśnie obawialiśmy, że Dialog zacznie środkować przed naszym polem karnym.
Jak stoi w miejscu, to jeszcze trawa wygląda, a jak się porusza, to jest rozmyta.
Czy będziemy w stanie tam przerwać akcję, zneutralizować te podania?
Jak w Commodore 64 jakość.
Kurwa, Glik jak spierdolił.
Proszę, tutaj zdecydował się Townsend na uderzenie, a nie dogranie do partnera, który był bardzo dobrze ustawiony.
W 7 meczach, w których zagrał w tym sezonie w Premier League, Wojtek Szczęsny przepuścił 8 goli.
O, teraz widać. Kurwa.
Angielska prasa pisze, kara za rzut karny w Mistrzostw Europy. Owszem, Wojtek pojawił się przecież w spotkaniu towarzyskim, czy z Estonią, czy też grał przemiennie z Irlandią, czy z Danią, z Arturem Borucem. No ale w eliminacjach po raz pierwszy gra w naszej drużynie.
Tak, pamiętamy, jak on miał pozycję przed Mistrzostwami Europy. Raczej nikt sobie nie wyobraża, że Wojtek straci miejsce w pierwszej jedenastce.
A wszystko zawdzięczamy firmie Dialog.
Szybko to się potoczyło, teraz musi walczyć o powrót do bramki.
Sturridge, dobre wyjście Glika, Mariusz Lewandowski.